Oli, dwa nowe zegarki, smartwatche Huawei.
Uuu, wow. Jak widzicie, ja mam jednego na ręce, ale mi nie pasuje, bo jest srebrny.
Przyjechały? Tak. <laughs> No to od razu zdradzę, że jeden z tych jest złoty, który tutaj jest w pudełku.
No i się kłócimy o niego z mamą.
Tak, jest wielka walka teraz, kto będzie go nosił, czy ty, czy baba. Tak. Więc y, walka, walka jeszcze nie została rozstrzygnięta, ale zaraz idziemy na siłownię i kto zrobi więcej pompek, ten dostanie zegarek. Tak wymyśliłem w tej chwili, ale możemy zrobić jakieś inne ćwiczenie. Możemy zrobić współzawodnictwo jakieś. No, jaki masz pomysł?
To zrobi większy ciężar na hip thrustach, wygrywa.
Na hip thrustach. Dokładnie. Nie wiem, co to, co to są hip thrusty, ale kto zrobi więcej hip thrustów, to, yy, to wygra.
Większy ciężar.
Większy ciężar. Większy ciężar na hip thrustach. <laughs> No, to wyciągnij, wyciągnij.
Dobra. Ładnie zapakowane.
Są dwa. Dwie sztuki są.
Uwaga, uwaga. Dwie sztuki, tak. I teraz się kłócimy, które który dostanie.
Są.
Bo to wiemy, że są dwa damskie, prawda?
Tak. Tak, oba są damskie. Znaczy ten drugi tak naprawdę nie jest damski, on jest taki uniwersalny, ale, ale akurat y, <laughs> będzie miał oryginalny kolor, ten drugi. Jeden jest y, bardzo elegancki, drugi jest sportowy. I teraz uwaga.
Uwaga.
Uwaga, uwaga, dokument wypożyczenia na bok.
To nas nie obchodzi. Dobra.
I już, i już, zdradzamy, co tu jest.
Thunder down, down, down.
Tam, tam, tam. Jeden to jest Huawei Watch pięć.
Tak.
Tak wygląda. Drugi to jest Huawei Watch Fit cztery Pro w kolorze zielonym.